Noga, noga, goś, tam, tam.
A mogłeś.
O, kamień.
Kurde.
Kamień.
Jaki kamień?
No, przy schodach.
A, no kamień.
No nie wiem.
No, kamień.
It's older.
Co ten robot?
Tak. A no he, śmieszny robot.
Um. <laughs> Okej.
Od której one wstają?
E, gdzieś po dwunastej.
Jutro.
A.
Leaning in my heart. O cholera.
Um. <laughs>
Sacrifice.
Czy ktoś chce oprócz mnie pobawić się z dziewczynką?
Ej.
To źle brzmi, Gibi.
Może stop.
Zostaw to. O kur... Jezu Chryste.
Nie no.
Nie no, drugi raz już się pojawiła. O, siema, tu kolejny jest. O, klucz.
To, cześć. Nie za dużo tych ciałek tutaj?
Eee, dużo tutaj. O, widziałem.
Co? Co to było?
Ej, dziewczynkę mam.
A ja mam cia- czyjeś ciało tu.
Ale planu.
Plan? Boję się twojego planu. O bardzo sądzę po tych dźwiękach. Do odpi... Nie, jest wyjście stąd. Nie idź tam. Ja się boję.
Czemu?
Ta dziewczynka była.
A to... <laughs>
Patrzyła się na mnie.
A teraz ty ciebie prześladuję, prześladuję, tak ja rozumiem.
O kurwa, znowu ją widziałem.
Dobra. Już drugi raz, czy jaki?
Tak, drugi raz. O, drzwi są.
No to na trzeci... Na trzeci bieg
Z drogi.
Siema.
Cześć, co tam?
Siema.
Dziewczynka ładna.
Ja się założyłem, założyłem maskę, nie przyszedł do was
Szybko idzie.
Hmm.
nawet.
No cóż.
Ale poleciałem.
Niech on po prostu ucieka, bo dziewczynka za chwilę go dojedzie.
Aha, chyba to ona też nie.
<laughs> Dziewczynka, ja walić dziewczynkę, niedobra dziewczynka.
Hopie, ja wszedłem, popatrzyłem się wzdłuż korytarza, milisekundę, kurwa się pojawiła.
Już też nie będę obudzić się. Chyba trzeba wylądować.
Czyli to był ten dźwięk, który słyszałem w pokoju obok.
Nic nie będzie dzisiaj.
Tak, ona mi zniszczyła kark.
Nie damy rady.
A to czemu twoja głowa była obok?
No bo ktoś nie kupił latarki jebany. Bez latarek trudno.
Jak to trudno, łatwo. Twoje latarki.
Te... No właśnie, jeśli go nie...
Mi to bez różnicy.
Mnie też.
Tak biegnę na oślep.
Minus je... Nie.
Jak to co to ci zajmie niepotrzebnie?
Mhm.
No właśnie, zajmuję slota niepotrzebnie. To nie...
Dziewczynka była na kamerze.
Firied nie żyje.
Gdzie? Ej, dziewczynka jest na kamerze, patrzcie.
To nikt nie żyje.
No wiadomo.
Zaraz, czekajcie.
U,
Patrzcie.
Ale...
widziałem z siebie.
E, ona skacze już.
Faktycznie.
Ona skacze.
No.
<laughs> No kurde.
Takie...
<laughs> Bogdan, spójrz na kamerę.
No.
Obok monitora.
Na lewo. Czy tam prawo?
Mhm, widzę.
<laughs>
<laughs>
A co ty widzisz? No to za mną dziewczynka chodzi, jeżeli widzę.
Czemu on biega?
Nie wiem.
A ty... Nie.
Co on robi? Czemu ja się kręcę na kamerze?
No, dzięki za info.
Ej, dziwne pytanie. Czy ty żyjesz, czy nie?
Dajesz.
Jak mówi ci, że spójrz się na kamerze. W bok.
<laughs> Oj, oj tam, oj tam, tak.
Prosta logika. Ale dobra. Ja myślę, że moje profilowe teraz na Steamie idealnie pokazuje, kim jestem.
Ja myślę, że dziewczynka.
To ty jesteś Gibi na profilowym?
Tak, to ja jestem.
Tak bardzo się zmieniłeś.
Czy zajebista. Lecimy.
A o co rozmowa, rozmowa była? O co rozmowa była? Halo? Halo, o co była rozmowa?
No, Gibi, tak patrzę na te profilowe, to w sumie brudkę masz podobną.
<laughs>
Dwa.
Tylko że ci się trochę chyba zęby skruszyły.
Co?
No trochę skruszyły i trochę się szczarniałem.
Czarno.
Nie, uspokój się. Już starczy. To starczy. Co?
Starczy już.
Okej.
Na początku było to spoko, ale teraz to trochę nie.
Jo.
Może latarki kupimy?
A po co?
Wyglądasz jak latarka.
Nie idzie co tylko.
Ach, no to nie coś się pytałem.
Klucz.
E, ktoś, kto z was śmiał?
Właśnie miałem o to samo pytać.
Ale co to znaczy?
Nic. Może ktoś śmiał.
Właśnie też słyszałem ten śmiech.
No.
Ten śmiech nie był fajny.
Co?
To?
No, nic nie było. Wiesz, że w dwóch mamy więcej szansy.
To prawda.
Life is killing me. Nie za co? Co to było?
Właśnie, co? Bogdan, uspokój się.
Me.
O, cześć, Jodo. Co tam? Nie robię tego.
Nie masz po co, tu nic nie ma.
O, no to dobrze. Ojej, tu kolejne jakieś rozłączenia.
<laughs> To tutaj leży.
A czemu?
Tutaj jest turul jeszcze.
Pomocy.
Co ty chcesz?
Z czym pomóc?
Żartowałem. O, to mu się stało.
<laughs> To jest.
Wi... Co?
O, o kurde.
Uciekamy.
Jester, Jester, Jester.
A Jester włączony.
Szybko.
Cicho.
Już się tam kręci.
It's a free bird, yeah.
No, Jester już kręci.
Смерть.
Ah, here we go again.
No to jeszcze coś było?
Kurwa, było tu więcej kluczy niż myślałem.
What the dog doing?
Wow.
To czas na odlączenie stąd.
Tak.
Czy nie?
Tak. A wiesz, że ja tatuję, to ja widziałem kurwa wcześniej, niż mi, mi wysłałeś?
Nie widziałeś. Nie mogłeś.
Czekajcie, to... A Firied, co ty się zabiło wcześniej, w przyszłym, ro... przyszłym rundzie?
Nie pamiętam.
No, ty mówił, że dziewczynka była i jeszcze tam był.
A, no to mnie ten zabił.
On?
I...
Let's go.
Tak w niego wbiegłem trochę.
Niggers?
Witaj.
Ty to włączyć?
Tak?
I ratuj, kurwa.
Aha.
Otóż nie.
Ciekawe, za ile to się sprzeda.
Może sprzedasz tabletki, Bogdan?
Zaraz, czekaj.
Jodo. Gibi, gibi.
Ratatuj! E, ratatuj! Klik za jeden, clipboard za pięć, plus sześć na plusie jesteśmy.
Gdzie jest Svel czwarty?
Um, Don Potem to umarł.
E, został zjedzony.
Aha. No i znowu stracimy dwieście.